Marko Polska Piłka i również na kanale Odra Opole News. Moim i waszym gościem jest znany wam z mojego kanału Robert Malcharczyk, wielki fan Odry, jak również bardzo, bardzo młody dziennikarz i bardzo zdolny i jeden z lepszych znawców według mnie opolskich tematów. Dzisiaj omówimy sobie mecz, który tutaj szans, ale łatwo nie będzie. Łatwo im nie będzie tu w Opolu, myślę, bo będąc na kilku meczach do Opola przyjeżdżały naprawdę niezłe ekipy. To chyba tylko, jak dobrze pamiętam, Wisła wywiozła 3 punkty po zwycięstwie 2-1 i to też miała duże problemy w końcówce. Arka, czyli drużyna, która przez dłuższy czas zajmowała bardzo wysoką pozycję.
Arka w Opolu porażka.
Porażka, tak.
Jeżeli zaliczamy do mocnych drużyn,
Lechia remis bezbramkowy.
tak, jeżeli zaliczamy do mocnych drużyn, bo przecież cały sezon też walczyli o baraże GKS Tychy, no to trzeba jeszcze dołożyć właśnie tutaj Tyszan, którzy w trzeciej kolejce 2-0 wygrali.
No tak. No i też tak, i też Odra dobrze się zaprezentowała, no to już nie u siebie, ale w Katowicach przecież pokonała Gieksę, która była na megafali wtedy.
Dokładnie. Trzeba przyznać, że właśnie Odra w Katowicach całkiem dobrze się spisuje, oczywiście nie biorąc pod uwagę ostatniego sparingu, ale jednak biorąc pod uwagę całość, to rzeczywiście ten stadion właśnie Katowiczan sprzyja Odrze.
Mhm. No także, no mówię, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Ten mecz no, zapowiada się, według mnie może być naprawdę bardzo, bardzo ciekawym spotkaniem, na pewno ciekawym.
Mimo potencjalnego braku dużej ilości bramek, to rzeczywiście może przynieść sporo emocji.
Tak. No zobaczymy, być może akurat tak się przydarzy, że będą te bramki przy Oleskiej, że będzie dużo, czego bym sobie i wszystkim kibicom obydwu klubów życzył, bo zawsze jest ciekawiej i fajnie się komentuje, jak się coś dzieje, jak jest dużo takich sytuacji stykowych gdzieś tam na polu karnym, gdzieś sytuacji, gdzie są bramki.
To wie.
To jest fajne, a nie takie punktatorskie granie. Zobaczymy, jak to będzie. Jest to pierwsza otwierająca, tak jak tutaj mówimy, kolejka, więc Więc po prostu wszystko może się zdarzyć. Czy jeszcze chciałbyś coś dodać w tym temacie, w temacie tego spotkania? No i też jestem ciekaw właśnie tego gościa z Luksemburgu, napastnika z Luksemburga. Aż sam jestem zaciekawiony, jak on się będzie prezentował w naszej pierwszej lidze, bo to nie jest łatwe.
No tak, trzeba przyznać, że powiem tak, kibice właśnie podczas wczorajszej prezentacji Odry Opole, drużyny Odry Opole, wspominali, że właśnie o tym Muratowiczu. Jeden z kibiców nazwał tego właśnie napastnika takim opolskim Ibrahimowiciem.
Mhm. O.
Powiedział, że jako że jest z Luksemburga, to jest to, tam oczywiście się pomylił, bo powiedział, że to bałkańska krew, a Luksemburg na Bałkanach nie leży, jednak wydaje się to też takim, wydaje się on być zawodnikiem, który rzeczywiście jest taki waleczny, mimo tego, że grał przecież w drugiej lidze, w drużynie, która spadła zasadniczo z tej ligi, ale no, tak jak mówię,
Mhm.
ma potencjał. To jest najważniejsze, tak jak każdy inny gracz, i ma też atuty, by go wykorzystać. Myślę, że co do tego właśnie Muratowicza, jego zakontraktowanie było powodowane tym, że aktualny napastnik, ten taki grający na szpicy, czyli Din Sula z Albanii, jest kontuzjowany już od dłuższego czasu, no i po prostu brakowało kogoś na tą taką klasyczną dziewiątkę.
Mhm. No tak, ktoś musi, a ktoś tam musi grać, a tym bardziej, że no Odra nie.
Oczywiście alternatywą teraz już jest sprowadzony właśnie dzisiaj Dawid Wolny, który będzie grał co prawda z numerem 16, gdyż taki tylko pozostał, ale właśnie może grać na pozycji napastnika.
Mhm. No także mówię, będzie pewnie ciekawie. Będzie ciekawie w Opolu, będzie się działo, będzie pewnie też kibicowsko, bo będą kibice jednej i drugiej drużyny. Tak myślę, więc może być naprawdę fajnie.
Można rzec, że dla Opola będzie to swojego rodzaju takie piłkarskie święto.
Mhm. I jeszcze mam takie jedno pytanie w kwestii Odry, bo kiedyś mnie ktoś zapytał, a ja tak dokładnie nie umiałem na to odpowiedzieć. Chodzi tu o nowy stadion, kiedy będzie to otwarcie, bo ja wiem, że do końca grudnia miał być wykończony, ale te prace dość szybko postępują w Opolu. Czy jest jakaś zmiana może w tym temacie?
Nie ma zmiany na pewno co do kwestii, czy rok 2025, czy jeszcze 2024.
Mhm.
No nie.
Wiadomo już na pewno, że będzie otwarcie w 2025 roku.
Czyli nie ma się...
Wczoraj prezydent miasta właśnie podczas prezentacji powiedział, że będzie on otwarty w okolicach lutego, marca, co oznacza, że prace zostaną zakończone zgodnie z planem, a przeciwnikiem pierwszym stadionu przy Technologicznym 4 będzie Termalica Nieciecza, bo klub no niestety nie planuje żadnego wyjątkowego meczu, by zainaugurować ten nowy stadion.
No, czyli to będzie tak normalnie kolejka ligowa.
Dokładnie tak. Kolejka 20 właśnie, pierwszy mecz domowy rundy wiosennej z Termalicą Nieciecza.
No to też może być ciekawie na inaugurację na nowym stadionie Termalica, no zobaczymy, no tamten sezon bardzo, bardzo słaby, teraz trochę wzmocnień, zobaczymy, jak to będzie się układało. Dobrze, Robert, nie będę Cię dłużej męczył, bardzo Ci dziękuję za wyczerpujące odpowiedzi na temat Odry i nie tylko.
Ja również dziękuję za zaproszenie i za możliwość udziału w programie, który zresztą też pojawi się na kanale Odra Opole News, by właśnie też inna pula, powiedzmy, oglądających miała dostęp do tego programu.
Oczywiście, także myślę, że wszyscy będziemy zadowoleni. No i jeżeli tutaj uda nam się zrobić ten wspólny program, byłoby świetnie. No ale to o tym to będziemy informowali, ty na swoich stronkach, ja u siebie też spróbuję.
Dokładnie tak, a jeżeli któryś z oglądających trafi przypadkowo tutaj na kanał Marka, czy też mój, to oczywiście zapraszamy tutaj na grupę, czy to Start Bogdanowice, która jest, powiedzmy, należy jakby, to jest grupa fanowska klubu Start Bogdanowice, czy też na profil Marko Polska Piłka, który prowadzi właśnie Marek, czy Odra Opole News, żeby właśnie być na bieżąco z tym, co wspólnie, czy też osobno działamy w mediach społecznościowych.
Zgadza się. Także jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i do miłego spotkania przy następnym odcinku.